Rozwiąż równanie dwa x plus pierwiastek trzeciego stopnia z x plus dwa równa się czternaście. Jak się do tego zabrać? Mamy pierwiastek trzeciego stopnia, więc aż się prosi, żeby coś podnieść do trzeciej potęgi, ale zanim to zrobimy, to uporządkujmy sobie to trochę i zróbmy tak. Ten pierwiastek niech zostanie po jednej stronie, a po drugiej stronie będziemy mieli coś takiego, bo teraz jak podniesiemy do trzeciej potęgi, tutaj ładnie ten pierwiastek nam się usunie, a tutaj to po prostu użyjemy do tego wzoru skróconego mnożenia. Czyli podnosimy do trzeciej potęgi i mamy tutaj po prostu x plus dwa, a po prawej stronie wzór skróconego mnożenia, czyli czternaście minus dwa x do trzeciej. A, jedna mała uwaga, oczywiście nie musimy tutaj ograniczać dziedziny, no bo pod, pod pierwiastkiem trzeciego stopnia, jeżeli mamy jakieś wyrażenie, to to wyrażenie może być dowolne, może być również ujemne, ponieważ istnieje na przykład pierwiastek trzeciego stopnia z minus trzech. No dobra, no to tutaj korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia, czyli mamy czternaście do potęgi trzeciej minus trzy razy czternaście razy dwa x plus, plus tutaj będzie czternaście do drugiej, plus trzy razy czternaście razy dwa x kwadrat plus, e, nie, sorry, minus dwa x do potęgi trzeciej. E, no i teraz wszystko sobie przenosimy na jedną stronę. Tutaj będziemy mieli zero i mamy tak, najpierw liczbę, czyli czternaście do trzeciej minus dwa. Później będą wyrażenia z x, czyli minus trzy, czyli sześć razy czternaście do drugiej i tutaj minus jeden x, tak? X plus trzy razy czternaście razy cztery x kwadrat, bo tutaj podniesiono do kwadratu, minus osiem x do trzeciej, bo podniesione do trzeciej potęgi. I to, jak widać, jest wielomian, którego niestety nie będziemy mogli policzyć warunkami licealnymi, ponieważ jedyne wielomiany, które możemy policzyć, to są takie, gdzie można coś powyciągać. Tutaj niestety się nie da. Więc zastanawiacie się, po co ten przykład? Ano po to, że mogło być coś prostszego. Na przykład mogłoby nam się coś poskracać i tak dalej, i tak dalej. Mm, więc po prostu jak dostaniecie taką postać równania, to żeby wiedzieć, żeby to podnieść do trzeciej potęgi, a później jeżeli coś takiego byście spotkali na maturze, to będzie to coś, co faktycznie będziecie mogli policzyć. Natomiast w naszym przypadku tutaj nic się raczej nie powyciąga, więc tego nie możemy policzyć. Ok, przejdźmy do innego przykładu.